Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i witam was w bitwie finałowej czołgów średnich. Jakmat pokonał całą watachę wojowników w tym drzewku, zdobywając zabójcze trzydzieści sześć i sześćdziesiąt siedem setnych punktów. To jest chyba jeden z najwyższych wyników, jaki udało się zdobyć w tej serii ogólnie podczas tych trzech odsłon tego konkursu. I tutaj od razu wam powiem, i to nie jest moje tłumaczenie, tylko od razu wam powiem, jak to wygląda. Bo Jakmat pewnie jest sam świadomy tego, jak tą bitwę rozegrał. To jest na pewno inteligentny człowiek i wie, jak to wygląda. Moi drodzy, jakbym miał oceniać bitwy, bo już takie były dyskusje pod, pod poprzednimi filmikami, zresztą pod filmikiem Jakmata na typku, jakbym miał oceniać bitwy po, po ich, że tak powiem, wizualnej stronie, tak, czyli jakąś tam efekt, efektowność, jakieś tutaj wy, wyciągi czy coś, to takie bitwy na przykład bym nie pokazał u mnie na kanale, po prostu. To, to jest sposób wygrania bitwy dosyć miałki, ale liczą się wyniki. To nie jest pokaz mody, to jest pokaz y, waszego skilla, powiedzmy, i, waszego, i waszych wyników, tak? No, taki, <laughs> taki mamy klimat. A wyniki świadczą, świadczą jedno. Jakmat zrobił najlepszą powtórkę. I zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. I zaraz wam powiem, że ta powtórka dynamiczna nie będzie. Będę ją przyspieszał, ponieważ większość tej powtórki właśnie będzie w tym miejscu. Jakmat będzie stał i będzie sobie punktował inne pojazdy, które będą wyjeżdżały. Na szósteczkach gramy na piąteczkach, więc jest co robić. E, oczywiście Jakmat wyładowany po korek goldem, e, więc w poprzednich edycjach by ta powtórka nie przeszła. Jeśli pamiętacie, w poprzedniej edycji miałem limit pięć pocisków goldowych na, na powtórkę. Tutaj sobie z tego limitu zszedłem, bo już nie ma co się bawić, takie rzeczy. E, ale to świadczy o graczu, więc jak się, jak, jak, jak robi poszczególne bitwy. Jak widzimy teraz, co chwilę tą, tą powtórkę przyspieszam i zwalniam. Pierwsze punktowanie, pierwsze punktowanie, pierwszy damage padł na nasze konto i pierwszy frag. M cztery A jeden wraca do garażu, teraz strzał w tego T trzy cztery, jeszcze jeden strzał powinien oddać, nie, uciekł ten T cztery, już go nie ma. Jakmat cały czas to jest, stoi i czeka, zobaczymy, co się będzie działo. Oczywiście przy okazji świeci te pojazdy, jest najbliżej, więc jeśli coś tylko się tutaj na tej drodze pojawia, to Jakmat już jest tutaj pierwszą osobą, która zazwyczaj pokazuje ten pojazd. Widzicie teraz znowu przyspieszenie powtórki, no bo jak mówiłem wcześniej, wi-, jeśli chodzi o aspekt wizualny, wizualna ona nie jest. Teraz mamy chyba drugi frag, będzie, uda się dobić tego, też nie udało się, Grillek <laughs> wykończył, zielony dziewiętnaście sześćdziesiąt sześć wykończył tego, tego, ten, ten pojazd, ale teraz widzimy K W jeden i od razu mądra rzecz strony Jakmata, wycofujemy się delikatnie za drzewko, które daje nam od, od, oczywiście odpowiedni kamuflaż. Jeszcze jeden strzał. Chyba nas teraz K W jeden widzi w tym momencie, tak, dokładnie strzelił w nas, obok nas przejechał pocisk, ale dobicie bardzo ładne. K W wraca do garażu, mamy drugi frag i tysiąc obrażeń. No i wracamy na swoją poprzednią miejscóweczkę i czekamy, może tam będzie strzał w boczek tego, tego rudego, nie, nie udało się.
I co mogę wam powiedzieć? Tak właśnie wyglądała bitwa jakmata niestety. <laughs> Albo stety, no. Jak mówiłem, to, się, to, to się nie liczy aspekt wizualny, to się liczą wyniki. I jak mówiłem też na początku, ja by tej bitwy nie pokazał osobiście w moich bitwach widzów. Mam nadzieję, że jakmat mi to wybaczy, ale pewnie, ja mówię, to jest człowiek inteligentny, podejrzewam, i jest świadomy <laughs> tego, w jakiej, w jakiej formie tą bitwę rozegrał. No tu nie ma żadnej, e, żadnych super mega wybuchów, tak? Tu po prostu robi dobrą robotę. Stoi i punktuje czołgi, które niefrasobliwie wyjadą mu pod lufę. Zresztą nie tylko on, spójrzcie, co się dzieje z tyłu. K W jeden sobie stoi w tym miejscu, S T R V też, górka gdzieś tam sobie krąży, ale też jakoś się nie, nie rwą. No jest podział mapy pół na pół. Nie ma, że tak powiem, e, jak, jakiejś przewagi na żadnej flance. Teraz widzimy się drzewko łamie po lewej, więc czekamy, aż to, na to coś wyjedzie. E, co to będzie? Czy, co, taka niespodzianka. Cóż to może nam wyjechać? Teraz celowanie po raz kolejny tego rudego. Czy uda się wreszcie mu jakoś jedną pestkę posłać? E, a nie, już jedna była, przepraszam. Jedna była pestka e, za, sto, za sto dziewięćdziesiąt pięć. Oczywiście T cztery osiem pięć M tutaj nie, damage'em nie grzeszy. Teraz widzimy dwa pojazdy dosyć potężne, K W dwa i, e, i T jeden. Na razie punktujemy sobie tego, ten czołg radziecki. Strzał w boczek, ładnie weszło. No, gramy na goldzie, więc spoko. Kolejny frag? Oczywiście, że tak. Już trzeci na naszym koncie. Teraz mamy żaróweczkę. Widzimy teraz, nas celuje pewnie ten, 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 ten T jeden. Odbija się od nas. Na trzecie ma jakąś słomeczkę, więc spokojnie możemy sobie tutaj podziałać. Jeszcze jeden strzał. Czy z dobiciem? Czy będzie czwarty frag? Oczywiście, że tak. I teraz ten Rudy. Rudy, który tutaj do nas celuje, oczywiście widzieliśmy, strzelał po kolei. Wschodzi. Wreszcie Lech zakończył sprawę. Niestety ginie też pod naporem Oja, T sześć siedem Oj Exponential, Exponential oczywiście. No i dalej co, czekamy i co, co nam tu podjedzie. Podjeżdża teraz T cztery osiemdziesiąt pięć, czyli standardowa wersja Rudego. Kolejny strzał w boczek. No raczej ten strzał nie miał prawa wejść temu, temu, temu Huncwotowi. Kolejne dobicie i w ten sposób mamy już piąty frag. Jak widzimy, też mamy misję, dlatego właśnie jakmat gra tak jak gra. Jego celem jest zrobienie fragów. Niestety, a takie jazda na jolo czy spotowanie nie jest za bardzo dla niego lukratywnym e, sposobem gry w tej, jeśli chodzi o tą bitwę. Teraz sobie podjeżdżamy do przodu. Wreszcie jakiś ruch. Pchamy tą flankę. osiem do sześciu, więc bitwa powoli się składa. Jest oj. No to jest dosyć gruby przeciwnik. Zobaczymy, czy się uda przebić. Pierwszy ding niestety. Teraz cofamy się. Bardzo ładne zachowanie strony jakmata chowa się za, e, za krzakami. Dzięki temu ma cały czas bonus do kamuflażu. Teraz się odbi-, odbijamy od tego oja. Ten oczywiście ma też bardzo dobry kamuflaż, jak widzimy, znika. Teraz strzał w boczek, chyba z damage'em był. Teraz kolejny strzał, bardzo dobre celowanie po boczku, sto pięćdziesiąt siedem. Jeszcze jeden strzał, chyba nie zdejmiemy go, oczywiście, że nie, ale teraz mamy szansę zdobyć ten szósty frag i Top Gun jest Top Gun. Top Gun zdobyty. Mamy jeszcze kilka, misja zrobiona, więc to jest najważniejsze. W tym momencie chyba jakmat już wiedział, że może sobie pozwolić na więcej i w tym momencie nawet widać, że bitwa będzie się inaczej mu układała, będzie już le-, bardziej leciał do przodu, więc jak widać to było, to było wszystko pod, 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 pod misję. Teraz mamy spota, niestety dwa T D gdzieś tam mogą stać, szybko uciekamy w dół.
Na razie bez damage'a jeszcze udało nam się zjechać. E, szukamy tych T D ków. Jest i T sto pięćdziesiąt, co jest ciekawe. Na szczęście strzela z H E ku, więc mamy szansę go spokojnie wydoić. Bardzo ładne celowanie w dolną płytę. E, oczywiście gold pomaga, ale na to nie patrzymy, załóżmy. E, strzelamy sobie w tę dolną płytę cały czas. I jeszcze jeden strzał, tym razem w przód. E, czy będzie dobicie w ciemno? Jeszcze nie. Na razie mamy sto czterdzieści jeszcze obrażeń i strzał. Siódmy frag na naszą korzyść, a z tyłu łamią się drzewka, więc wiemy, że tam z tyłu coś już stoi. Ładujemy H E K. Chyba wiemy, co tam może stać. Prawdopodobnie pancer syfyly tak zwany. Syf. Zobaczymy, czy przeładowanie na H E K było, było słuszną decyzją. E, czy faktycznie ten pojazd tutaj stoi. A jak nie, to zawsze arta. Jest i ten syfek strzały. Strzał, jeszcze nie, taran i strzał. Dokładnie, tak zwany shotgun. Strzelamy i dobijamy taranem. E, to się często właśnie robiło na lorce ósmego tieru kiedyś, bardzo fajny pojazd. I teraz szukamy sobie tych art. Mamy cały czas H E K, to powinno wystarczyć, żeby te arty pozdejmować. One są praktycznie zero, zero opancerzone. Przy, przy, przycelowujemy. Dziewiąty frag. No i moi drodzy, czy będzie dziesiąty? Wyjeżdża artka, artka wyjeżdża, czy będzie ten dziesiąty frag? Czy się uda zdobyć ten dziesiąty frag? Przymierzamy, szybki strzał w boczek. Jest pull. I to, moi drodzy, przyświadczyło o tym, że ta bitwa po prostu wygrała, e, wygrała te, to, to drzewko. Ten medal pula naprawdę wart pięć punktów. Sporo tutaj dorzucił do, do puli nagród e, jakmata. Jakbyśmy sobie odjęli te pięć punktów, byłoby trzydzieści jeden z hakiem i wtedy, nie, też by przyszedł, widać było, bo, bo, bo Patryk miał dwadzieścia trzy i pół, Franek miał trzydzieści, Franek miał trzydzieści trzy i trzynaście, więc, więc by przegrał, by przegrał w półfinale, ale ten, ten pool pozwolił mu właśnie dojść do finału i pokonać Ja Woli Mleko. W jakim stylu na początku? Sami to widzieliście, jeszcze zostaje stół, poczekajcie i od razu was proszę, nie wieszajcie z psów na jak macie. Takie, o, takie okazje też trzeba wykorzystywać, jeżeli bitwa, jeżeli przeciwnik nie ogarnia, a i daje wam możliwość takiego stacjonarnego grania, trzeba to wykorzystać, to jest gra, to jest, na tym polega współzawodnictwo, trzeba też słabości, słabości systemu i słabości współzawodników i współtowarzyszy, a, a także i przeciwników wykorzystywać. I to właśnie zrobił Jakmat, zdobywając medal pula i przy okazji wygrywając drzewko czołgów średnich. O, i teraz nie trafiamy. Czy będzie dobicie? Prawdopodobnie Su może nas ubić jednym strzałem. Po raz kolejny strzał nietrafiony, teraz szybkie przeładowanie. Na szczęście Su trafia tylko w gąski, a my dobijamy jedenasty frag. trzy tysiące dziewięćset obrażeń na szóstym poziomie i tysiąc czterysta po naszej asyście. Więc można wiele mówić, jeśli chodzi o styl tej powtórki, ale wynik naprawdę jest znakomity. Jakmat, gratulacje, wygrywasz drzewko czołgów średnich, zdobywasz tysiąc golda i oczywiście jedenaście punktów do, ogólnej klasyfikacji. A Was zapraszam już na za dwa tygodnie, niestety, jak mówiłem wcześniej, na święta wyjeżdżam, więc nie mam jak nagrywać tych powtórek, więc musicie się uzbroić w cierpliwość. Zresztą chyba nawet lepiej, możecie sobie spędzić czas ze znajomymi, nie odpalając, ze znajomymi, z rodziną, nie, nie ze znajomymi, nie odpalając komputera, tylko cieszyć się tym magicznym czasem, jaki są święta Bożego Narodzenia. A na razie Was żegnam, niedługo pojawią się filmiki, przy tym życzenia świąteczne, więc czekajcie, jeszcze Wam tych świąt nie życzę, ale niedługo pewnie coś tam, jakieś miłe słowa ode mnie popłyną, a na razie Was żegnam. Jakmatowi gratuluję, wszystkim, którzy brali udział w tym drzewku, także gratuluję i dziękuję za nadesłanie powtórek. Zapraszam Was już na drzewko czołgów ciężkich, a potem czołgi typu Tedek i kończymy konkurs. Tyle z mojej strony, do usłyszenia, cześć.